Pewnie po miniaturce wiecie, co chcę zrobić. Czy jesteście gotowi, żeby kupić promocję na Crowa i do tego jeszcze skina Feniksa Crowa, którego bardzo pragnąłem. I jeszcze go, go przetestować? Oczywiście, że jesteście gotowi, bo jesteście moimi serdecznymi widzami. O! <laughs> O! Jest! Wysanie brawler. O, ale epicka muzyka! Uuu! Ale muzyka przeepicka. O, jeszcze skin. Nice. <laughs> Ale mam mało gemów teraz. Uuu, ocie panie.
Nice piece of work.
Wow!
Let's settle this beef.
<laughs> Jest! Legendarny skin. Co przetestuję tutaj? Czy na Gem Grabie? Hmm. Na Gem Grabie. Jest, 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 jest. Mam w końcu wszystkich, wszystkich, dosłownie wszystkich brawlerów.
Don't mess with my crew.
Najcik! Nice piece of work! A, te, te Janusze mi zazdroszczą tam z przeciwnego teamu. Dobra, tu właśnie ośm bit podłożył tutaj taką mm, takie działko, co nas ulepsza. Ale Crow jest naprawdę coś szybki nawet. Uuu! Mam mało H P. Się zregenerować. O nie! Dobrze, Bibi. Great job. <gasps> Co? Jak to mogliście mi zrobić? ośm bit! Dobrze. Całe szczęście. Nie! No bierz gemy! Oh jeez! Rozwal go! Ty słabiaku.
Ujeny! O, zrobiłem killa, hehe. Widzicie, tak to się robi. Oj, robimy to, ziomeczki. No, zostaw mi jednego gema. Dobrze, o, dzięki. Jest! Robimy to! Kolejny winek. I to naszym nowym przetestowanym skinem, ale jest naprawdę polecam kupować, aż chyba za późno na to, że polecać. Dobra, jest najsik. Niestety Star Playerem nie byłem, ale dobrze, giera wygrana. Zaraz przyjdę. Jesteśmy ponownie, ale i tak i tak kończę. Lajkujcie, subskrybujcie, piszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby z wami nagrał z Brawl Stars grę. O, i jeszcze klikajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco, <clears throat> żeby być moimi serdecznymi widzami. Mój Kamillo the Game, wasz ulubiony youtuber. No i siema!